Jest w niebie ktoś, kto bardzo kocha mnie. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Ojcze tatusiu, to ty prowadzisz mnie. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Ojcze tatusiu, dziękuję ci, bo wiem o wielkiej twej miłości do mnie. O wielkiej twej miłości do mnie.
Witajcie, kochane dzieciaki.
Hej!
Jesteśmy dzisiaj w komnacie muzycznej, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień dla naszego przepięknego królestwa.
No widzę, że wyjątkowy, bo to jakoś tak, ten twój strój jest taki dziwny dość.
Adam, bo ja mam pomysł. Moim zdaniem ekstra pomysł mam. Dzisiaj są imieniny ojca Remiego z naszego przepięknego królestwa.
No. To on jakieś takie przyjęcie urządza?
I zrobimy taniec francuski. Dlatego, że ojciec Remi lubi Francję i ojciec Remi mówi po francusku, a w dodatku dzisiaj jego imieniny wypada też wspomnienie pewnej niezwykłej, młodej świętej z Francji, świętej Tereski z Lisieux. Więc dzisiaj wszystko nas kieruje w przepięknym królestwie do Francji.
Mhm.
I ja, Adam, wymyśliłam, mi się wydaje, że ci się spodoba, że nauczymy dzieci, ale najpierw nauczymy jeszcze kogoś z przepięknego królestwa.
No.
Ja pomyślę kogo. Nauczymy was menueta. Tada!
Menueta?
Tak.
Myślałem, że to jest jakiś francuski poeta, ten menuet.
Menuet to jest taki taniec pełen wdzięku, pełen szacunku, taki dworski, królowie go lubili.
Mhm.
On jest taki pełen rączek, które są delikatne, nóżek, które tańczą. Wcale nie jest łatwy, a zwłaszcza dla mężczyzn. I ja wymyśliłam, że ojciec Remi to lubi takie mocno, on wszystko bum, bum, mocno, żeby było, a my przygotujemy mu niespodziankę. I wy, dzieciaki, nauczycie się tego menueta i przyślecie mu taki taniec, który go zaskoczy.
Ale ja jestem ciekaw, jak ojciec Reni zatańczyłby menueta. Ciekawe, nie? Może się skusi, jak mu fajnie pokażemy, nie?
Może damy mu taki challenge, ale najpierw i tak się musimy przygotować.
Oczywiście.
Więc Adam, ja mam tutaj takie pudełko, a w nim następujące rzeczy potrzebne.
O, lubię niespodzianki.
Arystokratyczna czapka francuska dla ciebie. No musimy wejść w klimat.
Mhm. O ludzie.
<gasps>
Je te mets, te te, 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 te.
Jak Francuz.
Oczywiście.
Słuchajcie, instrument dla ciebie będzie ten.
Oczywiście. O, tamburin.
I mam nutki.
Lantamburin.
Dawne tańce i melodie, ponieważ menuet to jest dawny taniec. A wśród nich, proszę bardzo, menuet
Lanuty.
Jana Sebastiana Bacha. Słuchajcie, więc Adam, my sobie tylko szybko przećwiczymy. Ty masz prostą partię.
Prostą?
Będziesz grał na 2 i na 3, ponieważ menuet jest na 3/4. Możemy się tak umówić?
No, spróbujemy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Próba. Słyszycie, jaki to jest dworski taniec?
Proste, ale piękne.
Słuchajcie, to kogo by tutaj nauczyć tego tańca? Pomyślmy.
Może Adriana?
O, Adriana i...
I la kapelmistrz Magdalena?
Dobrze, bardzo dobry pomysł.
Fantastycznie.
To idziemy po nich, wy się też przyszykujcie, będziemy się uczyli bardzo prostych kroków, ale pamiętajcie, że to jest challenge imieninowy, więc nagrajcie filmiki i wyślijcie do nas. Idę po naszych tancerzy. Słuchajcie, bo ja mam dzisiaj szalony pomysł, tylko czy wy się zgodzicie?
No ja już widzę po Adamie.
No, Adam jest po prostu francuskim arystokratą.
Francuskim arystokraty.
Uuu, bonjour.
O! Czy wy się zgodzicie dzisiaj na taki challenge, że nauczę was menueta i dzieci również tańca dworskiego francuskiego z okazji imienin ojca Remiego?
Bonjour. Remiego.
Menueta mnie?
Tak, ale dzieci też mogą mieć takie zdziwienie. Adrianko, spróbujesz?
Adrian, będzie dobrze.
Spróbować.
Très bien, très bien.
No to... A Madziu, zgodzisz się też?
<laughs> Pewnie.
To słuchajcie, dzieciaki, zrobimy tak. Ja będę ćwiczyła z wujkiem Adrianem poszczególne elementy. Ciocia Madzia będzie patrzyła i potem będzie się zamieniała i próbowała razem z wami. Możemy tak zrobić?
Tak, bo ja już kiedyś trochę tańczyłam. To było strasznie dawno, ale powinnam sobie dać radę, tak czuję.
Dobrze, to słuchajcie, Madzia, usiądź, a my, Adrianku, stańmy naprzeciwko siebie. Jesteśmy naprzeciwko siebie. Dzieciaki, jeśli macie brata, siostrę, mamę, tatę, to będziecie mogli z nimi oczywiście zatańczyć, a jeśli nie, to pamiętajcie, tak jak w naszych poprzednich tańcach, zawsze jest anioł stróż i z nim można zatańczyć. Podajemy sobie prawe ręce i robimy tak, kroczek do przodu, to jest taniec na 3/4, więc ja najpierw sama bez Adriana pokażę, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy. I teraz Adi, spróbuj do mnie też. Raz, dwa, trzy. Pięknie. I lewa rączka? Raz, dwa, trzy, raz. I jeszcze raz zmieniamy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Bardzo proste, prawda?
No na razie proste.
I teraz uwaga, Adrianku, ty bierzesz ręce do tyłu, a dziewczynki, jeśli mają spódnicę, mogą tak wzdłuż spódnicy lub sukienki i zamieniamy się miejscami w ten sposób. Idziemy cały czas tym samym krokiem. Raz, dwa, trzy, raz. I stoimy do siebie, zobaczcie, tyłem. Odwracamy się do siebie. Raz, dwa, trzy. I dziewczynki oczywiście robią skłon dworski. I panowie, o Adrian, bardzo dobrze, też sama głowa, pięknie. I to samo, znowu się zamieniamy miejscami. Raz, dwa, trzy, raz. Jesteśmy do siebie tyłem, więc odwracamy się do siebie i skłon. Spróbujemy to połączyć, całą figurę.
Trudne będzie, ale spróbujmy.
Spróbujmy, to poprosimy kapelmistrza Adama na 2 i 3.
A ja mogę na raz, mogę na raz?
Możesz, możesz, tak.
Dobrze, dobrze. Czyli będziemy mieli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, a my ćwiczymy, a wy razem z nami taniec.
Dziękuję.
Pamiętajcie, to jest taniec dla ojca Remiego. Uwaga. Raz, dwa, trzy i zaczynamy. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, druga rączka, raz, dwa, trzy. I zamieniamy się miejscami. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Odwracamy się do siebie i skłon. I znowu rączki. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I zamieniamy się miejscami. Raz, dwa, trzy. Raz. I do siebie. Raz, dwa, trzy. I skłon. Madziu, czy ty spróbujesz teraz?
Spróbuję, ale nie wiem, czy mi tak samej wyjdzie, bo nie wiem, czy zapamiętałam wszystkie elementy.
No, dzieciaki, ja będę podpowiadać. To będę tu stała i podpowiadam.
O, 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 o. A najlepiej, żebyś tak troszkę, troszkę tańczyła.
A, dobrze.
To będzie mi dużo łatwiej.
Więc ja będę z aniołem stróżem. O, świetny pomysł.
O, o.
Uwaga, mamy dwie pary, w tym jedna w połowie niewidzialna z aniołem stróżem. Uwaga. Raz, dwa i raz, dwa, trzy. Raz, druga rączka. Raz, dwa, trzy. Raz. I zamieniamy się miejscami. Raz, dwa, trzy. Raz. Odwracamy się do siebie. Ukłon i prawe rączki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Lewe. Pięknie. Zamieniamy się. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Odwracamy się do siebie i ukłon. Proste, prawda?
Prawie.
Chcesz jeszcze raz, Madziu?
<laughs> Mogę jeszcze raz, bo ja w sumie nie wiem, kiedy jest która nóżka.
A, dobrze, to prawa nóżka zaczyna. To ja będę podpowiadać teraz, a potem lewa.
Tak, a potem?
Raz, dwa.
Czyli drugi kroczek jest lewą.
Mamy raz prawa nóżka i potem zmieniamy jakby i rękę, i nogę.
Mhm. A,
A no tak, właśnie, to jest bardzo ważne pytanie. Więc jak prawe ręce podajemy sobie, to zaczyna prawa nóżka, a kiedy podajemy sobie lewe, to lewa.
To prawa nóżka, to lewa nóżka.
O, właśnie.
No to już wszystko chyba jest jasne teraz.
To próbujemy wszyscy razem. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz lewe trzy. Raz, dwa, trzy. Raz. I zamieniamy się prawą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I obrót. Raz i piękny skłon. I znowu prawa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I zamieniamy się miejscami. Raz, dwa, trzy. Raz. I obrót do siebie. Raz, dwa, trzy. Skłon. Pięknie. No to Madziu, ty może zostań, bo następne jeszcze figury są bardzo podobne i proste.
Dobrze, to ja może się zamienię teraz z tobą
Są.
Uhuhuhuhu.
miejscem. O!
W menuecie jest taki piękny gest, podobny do pierwszego. Podajemy sobie ręce, ale tak jakby palcami. I zobaczcie, nogi robią to samo, co robiły, tylko ręka idzie wysoko. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, raz. I druga to samo. I zobaczcie, to jest prawie to samo. I znowu będziemy się zamieniali miejscami. Jeszcze raz spróbujmy. A więc palcami się dotykamy. W tym pierwszym było cała dłoń, pamiętacie? A tutaj palcami i ręce idą do góry. I raz, dwa, trzy, pięknie. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy, pięknie. I zamiana miejscami. Raz, to już umiemy. Raz, dwa, trzy. Obrót do siebie i skłon. I znowu palcami. Raz, dwa, pięknie. Raz, dwa, trzy. Do góry ręka wysoko, pięknie. I zamiana miejscami. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Obrót i skłon. Chcesz, Madziu, spróbować z Adriankiem?
Oczywiście.
To proszę bardzo, zamieniamy się. Dzieciaki, próbujecie razem z nami. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Wysoko rączka, wysoko, pięknie. Z powrotem. I lewa. Wysoko. I zamieniamy się miejscami. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Do siebie skłon. I znowu rączki wysoko. Z powrotem. Lewa wysoko. Z powrotem. I zamiana miejscami. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Obrót do siebie i skłon. No to słuchajcie, został nam tylko jeden element.
Wykonać?
Najbardziej, nie, jeszcze jeden element tańca. Najbardziej menuetowy i najbardziej niespotykany w tych czasach.
Jaki?
Tak się teraz nie tańczy. Słuchajcie, chodzi o nogi. Palcami na 2 i 3 dotykamy podłogi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To jest taki bardzo menuetowy gest. I co najdziwniejsze, ten gest paluszkami robiły i kobiety, i mężczyźni. To były takie czasy, słuchajcie.
Wujek Adrian się załamał. Ja wiem dlaczego, bo on by wolał po prostu chyba piętą, żeby to był krakowiak. Jeśli ktoś z...
Ale był taki gwiazdor, przepraszam, który tak tańczył.
Tak?
Tylko on tak troszeczkę nogą jeszcze kiwał.
No i kapelmistrz Adam go bardzo lubił.
Ha!
A, widzicie, czyli jednak ktoś coś z menueta wziął w naszych czasach.
<laughs>
No właśnie.
<laughs> Kochane dzieciaki, jeśli ktoś z was nie widział, jak wujek Adrian tańczy ze mną krakowiaka i stąd on ma tą piętę, to koniecznie musicie znaleźć taki odcinek. To jest szaleństwo, gdzie razem tańczymy krakowiaka. Ale dzisiaj wracamy do menueta. A więc uwaga, stoimy naprzeciwko siebie. Adrianku, musisz się przeuczyć. Nie pięta, nie, w menuecie nigdy. Palce.
Też na py.
<laughs> Próbujemy. Raz, dwa, trzy, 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 raz i jeszcze raz. Bardzo proste to jest, tylko trzeba pamiętać, że to mają być palce. Raz, dwa, trzy, stop. Słuchajcie, to teraz tak, nazwiemy sobie figury w ten sposób. Pierwsza figura to była nasza rozpoczynająca, to jest pierwsza figura, czyli raz, dwa, trzy, rączki nie idą do góry, zamiana. To jest pierwsza figura i ona jest potem z naszą zamianą miejsc. To już umiemy. Druga figura jest bardzo do niej podobna. Palce się dotykają i ręce idą do góry. Raz, o właśnie, raz, pięknie. Raz, dwa, trzy, pięknie. I znowu zamieniamy się miejscami, to już umiemy. I trzecia nasza figura to są palce. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Kapelmistrz Adam też gra palcami, tylko nie tej części ciała.
No właśnie, czyli on dobrze się wstrzelił.
Tu było, ale może lepiej nie.
Nie, tutaj nie. Kochane dzieciaki, to teraz spróbujemy zrobić tak. Taka próba generalna, a potem dopiero cały taniec. Ja będę mówiła, która scena naszego tańca. Pamiętacie, pierwsza, druga, trzecia to są palce. I będę grała. I menuet jest troszeczkę wolniejszy niż ćwiczyliśmy, dlatego że jest to taniec pełen dostojeństwa. Więc ja zagram w odpowiednim tempie razem z kapelmistrzem Adamem, a tancerze zatańczą i dzieci zapraszamy również do tańca.
Dobrze. Dobrze. Zatańczą.
Przygotowujemy się do pierwszej figury się przygotowujemy, czyli stajemy blisko siebie
Chodź.
i mamy przygotowane prawe rączki. Raz, dwa, trzy, raz. Pierwsza figura. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. I powtarzamy pierwszą figurę. Jesteśmy gotowi do drugiej figury?
Nóżka mi się podwinęła, ale to się może zdarzyć w tańcu, prawda?
I trzecia figura. I uwaga, zaraz będzie koniec. Pięknym skłonem. Ach, słuchajcie, brawo!
Brawo! Brawo!
Tylko teraz tak, bo ja patrzyłam trochę na was, trochę na nuty, trochę na was, trochę na nuty.
Jak tu grać?
Jak tu grać?
Jak tu grać?
Czy dacie radę teraz sami?
No słuchaj, teraz też w zasadzie niewiele pomagałaś, prawda?
Oczywiście.
No właśnie, słuchajcie, to kochane dzieciaki, teraz wy razem z naszym kapelmistrzynią Madzią i z wujkiem Adrianem tańczycie u siebie, uczycie się, a potem chwytacie od razu po zakończeniu naszego spotkania za telefon, nagrywacie i wysyłacie jako prezent dla ojca Remiego. Jesteśmy gotowi?
Tak.
To bardzo proszę, ustawiamy się do muzyki. Menuet, a więc taniec dworski, francuski. Królowie go bardzo lubili. Kapelmistrz Adam też go bardzo chyba polubi.
Bardzo, bardzo.
<laughs> Uwaga! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I powtarzamy. Pięknie jak rączka. I możemy do pierwszej figury wrócić. I już powolutku zbliżamy się do końca.
Brawo! Słuchajcie, to poczułam się trochę, jakbyśmy byli we Francji, naprawdę.
A się czułam jak taka, wiesz, taka porcelanowa laleczka na pozytywce po prostu na końcu.
Też ładnie.
Tak gra i gra i coraz wolniej po prostu.
Czekamy na wasze filmiki z menuetem. Mam nadzieję, że zrobicie ten prezent ojcu Remiemu i wszyscy go tym zaskoczymy. A teraz jeszcze króciutko się pomodlimy za niego. W dniu jego święta przez wstawiennictwo wszystkich świętych niech pomogą jemu też być świętym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Amen. Święta Teresko z Lizje,
módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Nauczcie koniecznie menueta rodziców i rodzeństwo, i kolegów, i koleżanki. Do zobaczenia! Pa, pa!